O, przyszła paczka. Przyszła paczka, zobaczymy, co to jest. Lubię dostawać paczki do lasu. Hops. Och, ja niezdarny jestem. O, płotki. No, tutaj trochę porządku trzeba było zrobić. O, takie płotki, bo to jest resztki starego płotu, który już zmurszał i koty go po prostu rozwaliły. Także trzeba taki płoteczek o, tutaj wsadzić i tu wsadzimy drugi taki płoteczek. Elegancko. No. I taki płotecek. Niech będzie. Specjalnie dla tych, którzy chcą się tu szwendać w nocy, żeby mieli się o co potykać. No, a tak na poważnie to tutaj zawsze jakieś tam kwiatki, o, się sadzi, takie różne rzeczy, ale jak nie ma tego płotka, zawsze są zadeptane, więc teraz raczej może nigdy tego nie zadepcze. Nie, tutaj kwiatki damy z drugiej strony jeszcze. No i tutaj zagospodarujemy kwiatuszki. Tam są donice przygotowane też. Cały dom w kwiatach. Także w tym roku kwiaty, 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 kwiaty. Teoretycznie to było miejsce na samochód. No to jest utwardzone tak trochę kamieniami. Ale ja tu nie chcę wjeżdżać. I tu zrobimy sobie taki kwietny też ogródek. Pod ścianą może doniczki. Na Podlasiu bardzo popularne takie kwiaty, które tutaj mi rosną. O, już zaczynają wyłazić. Takie żółte, zapomniałem jak to się nazywają. Lwie paszcze? Czy... Nie wiem. Ale bardzo ładne. Takie żółte kwiatki charakterystyczne właśnie dla regionu Podlasia, więc tutaj zrobimy kwiatostan. Płotek jest. A tutaj odradzają się zioła. No już tu coś zaczyna wyłazić, już się odradza powolutku oregano, już majeranek, bazylię. O, i to zaczyna po zimie już wyłazić. No dobra. Trzeba pomyśleć, co tu robić dalej.
A, wiem co dalej. To dalej trzeba, spadło. No, tutaj na domeczek dla pszczółek, dymówek, o, murówek i takich różnych innych. Trzeba go nareperować, bo się trochę rozkrzanił.